W Wilnie największa strefa kibica rozlokowała się w samym centrum, nad Wilią. Jednak Litwini żyją głównie koszykówką, dlatego zwykle nie ma tu tłumów. Co innego w polskich strefach. Od lat Wilnianie kibicują biało-czerwonym w kawiarni Sakwa, a ostatnio także w Domu Polskim, gdzie na Euro, podobnie jak przed czterema laty, stanął duży ekran.
Z ambasadą Rzeczypospolitej powstał taki pomysł, żeby zrobić obszerną strefę kibiców, bo do tej pory było tak, że w kawiarni Sakwie też zbierali się i do tej pory tak samo zbierają się widzowie. Chcieliśmy, żeby to byłoby bardziej udostępnione. I u nas są tak samo tylko, nie tylko mieszkańcy Wilna, ale także mamy rodaków sporo z macierzy.
Emocje niesamowite. Kibiców macie też przednich. Widowisko wspaniałe i jesteśmy pełni wrażeń i dobrze nastawieni na następne mecze.
To jest nie jest absolutnie impreza komercyjna. To jest impreza jeszcze raz, żeby się zebrać i poglądać piłce w domowej atmosferze, wśród przyjaciół.
Na Litwie nie jest popularne wspólne oglądanie piłki, co innego koszykówka, ale właśnie wileńscy Polacy także dzięki ostatnim sukcesom polskiej reprezentacji coraz chętniej spotykają się, by razem cieszyć się piękną grą.
Bo byliśmy tutaj taką piękną rodziną y, polską. Y, było dużo emocji i czuło się takie poczucie łokcia w tym kibicowaniu. To jest bardzo ważne.
Nie jestem jakąś fanką piłki nożnej, ale dziś kibicuję tu razem z moim mężem i dziećmi.
Piłka na pewno połącza dużo. Zostawiamy swoje problemy, zostawiamy jakieś swoje tam niezgodności, jeszcze przychodzimy, to nas łączy dobry nastrój, emocje. Jesteśmy wszyscy razem.
U nas tak naprawdę jeszcze nie ma takiej kultury, powiedzmy, jak w Anglii, nie? Że tam wszyscy kibicują w pubach, yy, was nawet nie oglądają gdzieś tam w domu, ale tak starają się zebrać do, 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 do kupy, nie? Oby Polska częściej grała w tych finałach i mi się wydaje, że będzie coraz lepiej.
W przerwie meczu na kibiców czekają jeszcze dodatkowe atrakcje w postaci konkursów i nagród, jednak największą nagrodę mogą im zapewnić tylko piłkarze.
Wspaniały mecz, szkoda, że tylko jeden zero, bo może zabraknąć tych.
Panie, no strasznie się denerwuję i mam nadzieję, że ten gol w końcu padnie.
Że jestem bardzo optymistycznie podbudowany. Nareszcie mamy drużynę, która walczy.
Więc myślę, że nasza tej cząstka pozytywnej energii będzie pomocna reprezentacji Polski i, i mam nadzieję, że wyjdziemy z grupy i wierzę szczerze, że dojdziemy do finału w tym roku.
Każdy sukces dodaje skrzydeł, a dla Polaków na Litwie zwycięstwa polskich piłkarzy to kolejna i bardzo ważna okazja do dumy z bycia Polakiem.